Dawać go, kurwa. Wolf Pack Spins. osiem spinów. Dawaj. W zaokrągleniu, kurwa. Odważnie, początek. Jak nie, to zaraz pójdziemy na serial. No bo gdzie pójdziemy odrobić hajs? Serial tylko, serial nieciekawie się ogląda, nie? Tam płaci, ale nieciekawie się ogląda tego slota. Tak mi się wydaje. Ale hojnie daje spiny, no ciekawe. O, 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 proszę bardzo. Co tu zostanie? Patrz, jaki tutaj sześć ten, sześć iks. Najpierw króle do końca. Króle dorzuć, kurwa, przecież to Maxwin jest! Króle, kurwa, teraz! Yeah! Co jest, kurwa? Ile to będzie, człowieku? Ile to będzie, kurwa? To jest słaby symbol, ale to w cholerę będzie hajsu. Nie Maxwin, ale będzie dużo. Kurwa, osiem ka. Minimum. <laughs> Króle mamy full, full króli. Full króli, razy dwa chyba. Gross Admiral leci. I? <laughs> Co? Ile? O kurwa! Co? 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 <laughs> Co? Ile? Co? <laughs> Kurwa! Co? Ja pierdolę, co jest kurwa znowu? Ja pierdolę, no nie no kurwa udało się! Na zanurzeniu! <laughs> O kurwa! O kurwa! Co?